Witajcie, z tej strony Rabbit, a to jest kolejny odcinek Na łapkach po mistrzostwo. Dzisiaj zaczynamy trochę z innej części menu, z wiadomości, bo dostałem ofertę prowadzenia kadry narodowej Szwajcarii <clears throat> i szczerze wam powiem, że chyba zaakceptuję, bo co? <clears throat> Będziemy ich selekcjonerami. Będzie więcej meczy do oglądania i to też będzie jakieś wyzwanie, bo Szwajcaria to nie jest jakaś wielka drużyna, jest jedną z tych właśnie takich gorszych drużyn. I to będzie bardzo ciekawe rozwiązanie dla nas, że, to znaczy ciekawe, to po prostu no, będzie ciekawiej prowadzić reprezentację Szwajcarii niż na przykład takiej Brazylii, Hiszpanii czy Bóg wie jakich innych reprezentacji. O, damn it. Światło mi się świeci, mam odsłonięte okno i mi się światło świeci. Poczekajcie chwilę, bo kurde, prądu tyle się marnuje teraz. Jasna dupa. Dobra. Jesteśmy. <clears throat> Więc to będzie chyba jedno z takich lepszych posunięć. I co chyba na pewno urozmaici trochę naszą karierę. <clears throat> Ale dobra. Zanim będziemy się zajmować kadrą narodową, przejdźmy może do ustawienia składu na najbliższe spotkanie. Jesus znalazł już wrócił po kontuzji. Będzie mógł sobie spokojnie zagrać. Wyjdziemy sobie najmocniejszym składem. I możemy wyjść. Zagramy sobie Ibra Negredo. Czy jeszcze? Chyba wszystko mamy. Pepe Navas, LP Silva. Ale w przyszłym sezonie sobie ściągniemy Royce'a, jeżeli zostaniemy. Oczywiście. Okej, dobra. <clears throat> Jeszcze o to przejdźmy do spotkania z West Bromwich Albion. Tak jest, jak żeby inaczej. O, nie, ja chcę to zrobić. Wy się pieprzcie w tych swoich brzydkich czerwonych. Ja swoich czarnych nie będę grał, bo one są do dupy. Żeby nie przeklinać. Pa, siądzie! Jest! Jest, jest. Ej no! Jak nie zaliczyło mi. Patrz, siądzie. Nareszcie. Tyle razy próbować tam. Ale z pierwszej piły siedzi. Spróbuję to zrobić, może mi się uda. Ej, no nie tam, gdzie ty to zagrałeś? No, gdzie ty to zagrałeś? Dobrze, siedzi. Where now? Tak, na pewno. Co jest? No, do dupy nie robię, pierdzielę.
Jedziemy. A, Ibrahimowicz. Pokażesz w końcu coś. Ostatnio nie miałeś szansy. O lol, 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 miałem zamarkować. Co to ma znaczyć? Ej, ej, ej. Co to miało znaczyć? Miałeś zamarkować, panie. No ty, Richard, co ty zrobiłeś? Silva! Co tak słabo? Może przyciski mi się mylą. Grałem w FIFA World i tam mam na RT mam ten sprint. I teraz chciałem zasprintować i coś mi nie wyszło. Teraz zagranie do Ibry. Ibrahimowicz! Słupek! The fuck? Aj, tam mi zabrał piłę. Silva! Ależ bomba! Dawid Silva. Jesus Navas w pole karne. Negredo i bramissimo. Jak żeby inaczej. W 9. minucie zawodnik z numerem 9 strzela bramkę. No ale jakby żeby inaczej, no przecież. No może w końcu z tymi słabiakami lepiej nam pójdzie. Pamiętacie, z Sunderlandem też żeśmy się męczyli dosyć długo. Ale jednak wygraliśmy. Coś tam o Leskocie gadają. Ale dobrze, że mam szpaka wyłączonego. Będę musiał sobie załączyć angielski komentarz w końcu. Angielski komentarz jest dużo ciekawszy. Ale słaba wrzuta na Wasa. Czemuż tak żeś wrzucił? Jakby tam inaczej zagrać, Ibra by sobie przewrotą szczylną bramkę i co? Nikogo by to nie zdziwiło, hehe. No może mnie, bo ja z przewrotki nie umiem strzelać. Strzeliłem chyba 2 razy w życiu. 2 albo nawet raz. Dawid Silva. Silva. Silva, markowanie, dobrze. Ej, Silva stracił, ale odzyskał. Silva. Silva. Damn it. Naprawdę nie dotknął tego. Naprawdę on tego nie dotknął. Dobrze, Silva. Brawo, brawo. No jak ja? No chyba cię teraz pogrzało coś, synek. Dobrze. Ibrahimowicz! Ależ to wyciągnął, ale to był dosyć słaby strzał. Jakby się rozpędził, byłoby lepiej. Ibra głową, no i Ibra przegrał głowę. Kolotury. Richard. Koloture. Koloture jeszcze tam walczył o tą piłę, ale cóż z tego, jak te murzyny.
Murzyny. Może. Murzyn, Murzyn. Nie, inaczej. Tu jest Murzyn. Murzyn z Murzynem walczył. Jak te czerwone pały piłę zabrały, ale teraz pięknie. O, damn it. Dobrze. Negredo do... O, ależ zagranie do Ibry, Ibra z pierwszej piłki! Ależ tą bombę obronił, kurde. Ale żeś tu Negredo zagrał. Może Negredo. Psz, Richards. No, Hummel. No, panie. Dobrze, dobrze, Richards, brawo. O to chodzi, o Lescott. A myśmy Lescotta tu sprzedali? O lol. Nawet nie wiedziałem. Będę musiał zobaczyć, czy będę mógł poprowadzić. Może poprowadzić, czy ściągnę Royce'a, bo przydałby mi się Royce zamiast tutaj Silvy, chociaż Silva bardzo dobrze gra. On dosyć dużo bramek strzela, ale jednak Royce chyba będzie lepszym zawodnikiem niż Silva właśnie. A co ty, kliszy? Klichy. O mój Boże, już się wystraszyłem. Dobrze, wyjazd Hart, jak najbardziej do przodu na Negredo, dobre, dobry wyjazd, dobry wyjazd, dobry, bardzo dobry wyjazd. Silva! Jasne. Ależ się teraz gubio. No kogo żeś to zagrał, ty? Czarna mam, bo dobrze, Rich... Może kompan... No, super. Pokaż się tu turę. Klichy. A, damn it. Damn it, Sandal. Może, to jest Damien Sandal. Tak śmiesznie, tak damn it, Sandal. Dobrze. No gdzie? No panie, czysto było. No bez jaj. Dobra, dawaj Anelka. Se kupę Hart zrobił i teraz Hart to obroni. No tak, panenka, no tak. Dobra, wkurzył się Ibrahimowicz. No to się wkurzył tak, że stracił piłkę. Hupciu! Dobrze.
Granie dobre na Ibrę. Dobrze, dobrze, jest Ibra przy piłce. Ibra w pole karne. Negredo, ależ to... What the fuck? Co ty, Negredo, zrobiłeś? Aż się zdziwiłem. Rzuta. Hummels! I jest 2 do 0, 2 do 1, no. Szybko. Szybko żeśmy z powrotem wrócili na prowadzenie. No jak żeby inaczej, no. To jest właśnie potęga Manchesteru City. Ale to tylko w FIFA 14. Nie no, dobra. W lidze też pokazali. To znaczy w życiu i tak dalej. Wiecie, no wiecie o co chodzi. Też pokazali to w tym. Mimo że obstawiałem, że to jednak Liverpool wygra, ale sobie z Crystal Palace to zaprzepaścili. Nie wiem, po co wy główkami graliście? Hello! Oj, oj, oj. Dobrze, Hummels. Negredo, ajajaj, na Silva niedokładnie. No już musieli wycofać, bo inaczej nie umieją. Lecimy. Jones, Jones. Dobrze, Silva. Silva, zagraj. No i szkoda, że tak niedokładnie. Dobrze. No jak on to? No na pewno, weź, idź sędzia, sprzedałeś się. Nie no dobra, nie sprzedałeś. Ale to już było. Dobry wyjazd. I po pierwszej połowie jest 2-1 dla nas, jest bardzo, bardzo dobrze. I więc jest Gitman. Co ta? What the fuck? Da, ja, nie, no dobra. I tak to ugram, ale no kurde, Kompanego straciłem na następny mecz, a nawet nie pamiętam, z kim gram. A Filba Amala i Farao. Hummels! Oj, oj, oj. Oj, Nasry. No jasne! No! Mhm! Mhm, może jeszcze Hart dostanie czerwoną kartkę, no. No jasne! Aha! Aha!
Aha, na pewno. Kurde. Dobra, Kliści ma kontuzję, to mogę go wymienić. Jasne, co to za mecz się robi. Żeby Kliści mi tutaj szybko wyzdrowiał. No bez sensu, no proszę was, no co to było do... Straciłem... No to... O, damn it. Nie trafia Anelka! Wyjazd! Nawet narożny. Może tu byś karnego podyktował, bo po co? Wyjazd na Negredo, dobry, dobry wyjazd. Dojdziesz do tego Negredo, dobre, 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 dojdziesz. A no dymy, co ty żeś zrobił? Ty Chińczyku pierdzielony. Panie sędzio karny! Bo główką. O, tak, tak, jednym obrońcą gramy. Nie, muszę przejść na defensywny, bo to nie ma sensu. Dobrze, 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 Anelka, dobra wrzuta, tak samo jak dobrze wykonany ten drugi karny. Ten pierwszy był dobry, ale ten drugi już nie. Ale mnie teraz atakują. Jak chamsko mnie atakują teraz. Nie wierzę. Aha, zagrałem na skrzydło, dobra. Nie mam pytań. No tak, <laughs> tak, no. Mam nadzieję, że nie mam jakiegoś groźnego rywala po drugiej stronie. To znaczy po tym meczu. Jesus Navas. Dobre zagranie, piękne zagranie Navasa. Samir Nasri, Nasri, Nasri uderza, zablokowany ten jego strzał. Noż do pana. Puuu, dobry wyjazd na Negredo, dobry Ibra, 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 Ibra. Puuu, no dlaczegoż ty to żeś... Jakbym Ibra stracił, to bym się wkurzył i to tak bardzo. Dobra, zagranie, no Ibra, Ibra, walcz, no dlaczego żeś się zatrzymał? Po co ty żeś się patrzył za to piłka? Jezu, ale oni teraz atakują. Oj, oj, oj.
No jasne. Dobre, dobrze, dobra, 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 dobra. Jakby był jeszcze jeden karny, to nie wiem, co to by było. Już wiem, jaka będzie nazwa tego odcinka. WTF MECZ! No poczekajmy. O, co? Co ty, Murzyny? W mordy byś nie chciał tą piłką? Ty kurde, będzie mi tu biegał jakiś czarnych. Pieprzona dzida. Idź tam do swoich. Wódz cię potrzebuje. Dobrze, pan Timilion. Wódz w twojej wiosce cię potrzebuje. Aha. I co biała się ty? Ty biała się ty jeden. Ja ci dam, ty też byś chciał. Nie dla psa kiełbasa. Karny! Panie sędzio, karny! Czemu karnego nie ma? Oj, oj, oj. Pan Timilion, po co ty wychodziłeś? Kto ci kazał wychodzić, ty debilu głupi? Masz szczęście, że nie padła bramka, ja się napiję, bo naprawdę strasznie gorąco się robi. Zbliża się lato, więc teraz jak będę nagrywał, to będziecie słyszeć też, jak piję wodę z butelki. Dobra, wyjazd, jak najbardziej na czas trzeba grać, bo to naprawdę to już się robi coraz bardziej niebezpieczniej. Niebezpiecznie. Jak niebezpiecznie? Coraz bardziej niebezpieczniej. Niebezpiecznie się mówi. Co ja też powiedziałem wcześniej. Dobra, nevermind. Wydra. Oj, wydra! Dobrze, pan Timilion! Wyjazd może, Hummels! Dlaczego rożny? Amalfitano. Wyjazd turę, proszę cię! A, widzisz? Widzisz, ty, biała się jeden. Ty, ja ci dam. A, damn it! Senda. No kurde. Dobrze, tutaj Nasri, brawo, dobry powrót. Aż emocje jak na grzybach.
Dobrze, Hummels. Oj, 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 oj. Dobrze, Pantimilion! Pantimilion! Damn it. No nawet z własnej połowy nie mogłem wyjść. Dobra, idziemy super ofensywny. No na was, pokaż mi się ty. Dobrze, na was, na was, na was, w pole karne, na was. Negredo! No nareszcie! No nareszcie! I znowu długo się nie cieszyli z remisu. Dobra, teraz szybko, super def, super def, super def, super defensywny, super defensywny. Dobra, wyjazd do przodu na Silvę. Silva nawet nie dojdzie do tego, ale to dobrze, bo to bardziej na czas miało być zagranie. Czy nawet jakby doszedł, to bym był zadowolony. Może nie umiałem się wysłowić. I to po raz kolejny dzisiaj. Ja pierdzielę, co się ze mną dzieje. Ale może zagrał tam na skrzydło. Oszy. Uważaj, bo będzie znowu karny i ty teraz dostaniesz czerwoną. Jest! Jest! Nie wiem, co się działo. Ja nie wiem, co to był za mecz. To był najdziwniejszy mecz, jaki do tej pory rozegrałem. Więc musicie go zlajkować jak najbardziej. Zawodnik zawieszony. Kontuzja zawodnika. Długo? 8 dni, dobra. Super, super, super. Super, super. Konferencja prasowa. Crystal Palace. Pochwalmy ich za ten mecz, mimo że grali w 9, to zagrali bardzo dobrze. Ale jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć!